Cześć wszystkim, witam moich słuchaczy, odbiorców. Wiecie co? Założyłem ten kanał po to, żeby właśnie z wami porozmawiać o różnych poglądach, o życiu i o wszystkim. Bo jak wiecie, to mamy dwie drogi do wybrania. Dobrą i złą. Decyzja należy do was i pewnie macie świadomość tego, co robicie i co byście chcieli robić. Ja na przykład kocham strasznie życie. Czasem też narzekam, ale zmieniam to w sobie. Ale irytują mnie sytuacje w życiu, jakie się dzieją, a dziać się nie powinny w ogóle. Irytują mnie ludzie, którzy nie mają w ogóle celu w swoim życiu i myślą, że wszystko to jest do dupy, że nie powinno tak być, że obwiniają wszystkich i wszystko, tylko nie siebie. Przy pewien okres czasu też tak miałem, że obwiniałem wszystko i wszystkich, bo nie rozumiałem tego, co się dzieje i co powinno być. Wiecie, no. Kocham wszystkich ludzi i rozumiem ludzi, którzy mają różne poglądy i przede wszystkim mam otwartą głowę na wszystko. To nie jest tak, że słucham telewizji i jeb, wierzę w to, co mówią, nie? Tu nie o to chodzi, po prostu oglądam różne rzeczy, czytam, interesuję się i szukam. A jest takie powiedzenie, kto szuka, ten znajdzie, nie? No i dlatego szukam swoich odbiorców, swoich ludzi, którzy mają pogląd taki jak ja, którzy by chcieli coś zmieniać, a nie tylko żyć negatywnie. Bijatyki, alkohol, narkotyki, to nie o to chodzi w życiu, nie? Mamy lepsze cele. Jesteśmy, jak to mówią, upadłymi aniołami, ale też jesteśmy świetlistymi istotami. Ja w to wierzę. Chciałbym po prostu, żebyście zrozumieli, że nie hajs, że nie ciuchy i nie wiadomo co, bo to nie ma wartości tak naprawdę. Wartość ma to, jakim jesteś człowiekiem, co masz w sobie, co potrafisz przekazać drugiemu człowieku, co mu dasz, jak to robisz, że nie myślisz tylko o sobie, bo nie jesteśmy tylko ja, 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 tylko jesteśmy my wszyscy. I to jest bardzo ważne. Jeśli chodzi o to, to jest bardzo ważne. No, w dzisiejszych czasach uratować nas może tylko miłość, ale taka szczera miłość, nie że kocham, bo kocham, jestem, bo jestem, po prostu kochaj z całego serca i nie patrz na korzyści i w ogóle.
No i takie jest życie, nie? Też mam swoje wady i zalety, to jest normalne. Mamy taki system, a nie inny. Od tysięcy lat nas programują. To nie jest tak, że od wczoraj nas programują. To są tysiące lat i przez tysiące lat Kościół, system zniewala człowieka, nie? Ale teraz to widać jeszcze bardziej, jak nas zniewalają. Się dziwię, że ludzie wychodzą protestować, kobiety i ogólnie. Fajnie, nie mówię, że nie, że ogólnie, ale powinniśmy patrzeć też, co się dzieje za tym wszystkim, nie? Za kurtyną. Bo mi się wydaje, że niedługo obudzimy się z ręką w nocniku i będziemy wszyscy w dupie. Nie wiem, czy wierzycie, czy nie wierzycie w Boga. Wybór należy do was. Nikomu nic nie mogę powiedzieć, że o, masz wierzyć, bo tak jest, bo tak masz swoje w głowie, masz swoje wartości, każdy inaczej był wychowywany i wiadomo, no, możesz narzekać na życie, ale jest tak, że masz swoje lata i jeśli sam nie zarobisz i jeśli sam nie zrozumiesz tego, że trzeba, no to będziesz zawsze miał, kurwa, pretensje do całego świata, nie? Bo tobie źle, bo tobie to. Ale tak nie jest. Wystarczy się przyjrzeć, co jest nie tak, dlaczego tak się dzieje, dlaczego idziemy w tą stronę, a nie w tamtą stronę. Pokochać samego siebie, bo to też jest ważne. Wiecie, ja założyłem ten kanał, nie licząc na to, że będą subskrypcje czy coś, tylko bardziej liczę na to, że znajdę ludzi tego samego poglądu, którzy chcieliby coś zmienić, którzy wiecie, wierzą w ludzi, a nie tylko w siebie. Chciałbym obalić ten cały system, bo to jest jedno wielkie gówno. To ani nam nie pomaga, ani nic dobrego w naszym życiu nie wprowadza. Mam 27 lat. Pamiętam czasy na przykład moich rodziców, gdzie było naprawdę fajnie, bo spotykali się na mieszkaniu, grali sobie w karty, potrafili przesiedzieć cały dzień, 3-4 osoby, grać w te karty i opowiadać sobie, jakie jest życie, nie? A dzisiaj zobaczcie, no, mamy pojedynkę, znajomych mamy pojedynkę. Każdy twierdzi, że ma dużo problemów, że praca, dom, czasu nigdy nie ma nic dla siebie. A tak naprawdę siedzimy przed internetem, przed telewizorem i co? I tracimy ten czas, bardzo ważny czas dla nas. Tracimy go. Zawsze mnie też irytowało, że irytuje, no, irytuje to może mocne słowo, ale zawsze mnie śmieszyli ludzie, którzy krytykują nasze poglądy, którzy śmieją się z nas i w ogóle.
Wiecie, i tak samo denerwuje mnie ten cały system, że oni nas sądzą, oskarżają, że karzą i w ogóle. Ale my mamy wolny wybór. Tak naprawdę to my oddaliśmy wszystko im. Sprzedaliśmy się dla pieniędzy, bo my nie powinniśmy zarabiać 2000 miesięcznie, tylko powinniśmy mieć obfite życie, żyć w luksusach, bo tak naprawdę jest tyle dobrobytu na ziemi, że każdego byłoby stać na to i na tamto, nie? Ale my sami sobie pozwoliliśmy, my sami im daliśmy wolność, oddajemy im całą swoją energię, wszystko, oddajemy swój wolny wybór, decydują za nas. To jest normalnie śmieszne. Dzisiaj mamy niedzielę, był taki ładny dzień, teraz chmury zachodzą. I ten kanał nie będzie na razie jakiś full wypas, fajny, super. Będzie taki, jak uważam. Nie mam sprzętu, żeby robić to profesjonalnie. Zacząłem to dopiero. Zobaczymy. Czas pokaże, co będzie dalej, nie? Widzę takie różne akcje też, na przykład mam Face'a i mam znajomych też, którzy zmieniają swoje życie i idą w lepszą stronę, bo tego chcą. I ostatnio była taka akcja, wczoraj, nie wiem, czy to chyba codziennie nawet trwa. Jest taka akcja, żeby wypowiedzieć o godzinie 20 słowo kocham cię. Ale tak szczerze, wiecie, z serca. Są ludzie, którzy w ogóle nie wierzą w miłość, bo ich zrzuciła dziewczyna, nie układa im się w rodzinie, ale miłość jest bezwarunkowa. Bóg cię kocha, ja cię kocham, inni cię kochają. Także nie jest, że jesteśmy tu sami. No, i tak by to było. Kiedyś uważałem, mam takie tatuaże dziwne i na jednym chciałem napisać Life is brutal, a na drugim Love my life. Wiecie pewnie, co to znaczy, nie? No i tak jest czasem. Musimy upaść, żeby zobaczyć i doznać wszystkiego. I później zaczynamy kochać życie. Widzimy te wartości, widzimy, co robi dla nas druga osoba. Się nie ma na siłę co uszczęśliwiać też człowieka, bo to nie... Staram się ludziom też tłumaczyć i rozmawiać na dużo tematów właśnie, wiecie, temat Boga i w ogóle. Ale to nic nie daje, no są ludzie, mają zamknięte głowy i po prostu nie dadzą sobie wmówić. Niektórzy wierzą, że są od małpy, Niektórzy wierzą w wybuch, a niektórzy wierzą w Boga, nie? Ja jestem akurat grupą tych trzecich ludzi, którzy wierzą w Boga. A dlaczego wierzę? No bo wiecie, za dużo jest przypadków i za dużo jest rzeczy, których bym nie mógł wierzyć. Śnimy, mamy fajne sny, piękne sny. To jest od kogoś na bank. Potrafimy kochać, mamy uczucia. To też jest tak o nie, tak o skądś przyszło do nas. Myślę, że jakbyś nie było nic więcej niż jest, to byśmy nie kochali, nie mieli uczuć, nie śnili. Po prostu bylibyśmy i to byłby koniec. Widzę tą całą chorą sytuację, co się dzieje. Ludzie też zakładają te kagańce na twarz, boją się systemu, słuchają tych wiadomości, myślą, że tak naprawdę jest. A mi się wydaje, że oni nas pomału niszczą. Jeśli my sami się nie obudzimy i nie zrozumiemy tego, że tak jest, no to życie będzie cały czas takie, będziemy w dupie. No. Wystarczy kochać, a będziesz kochanym. Wystarczy coś zmienić w swoim życiu, naprawdę. No. Także nie wiem, na dzisiaj może to tyle. Będę od czasu do czasu na pewno nagrywał, rozmawiał z wami, bo chciałbym. Bo chciałbym, żebyście widzieli, że są ludzie, którzy chcą coś zmieniać w Polsce i nie myślą tylko o sobie, tylko chcieliby myśleć o wszystkich. Bo takie jest życie. Ja nie muszę mieć hajsu i nie wiadomo czego, bo to nie jest dobre, to nie jest wartościowe. Niepotrzebny mi dom i basen w domu. Chciałbym, żeby po prostu ludzie się zmieniali i żebyśmy zrozumieli to, co robimy, w czym żyjemy, po co tu jesteśmy, jak można z tego wszystkiego wyjść, co zrobić, żeby było lepiej. No. Także serwus bracia i siostry. Takie słowo na zakończenie, że kocham was wszystkich. Bóg was kocha. I nie jesteście z tym sami, pamiętajcie. Pozdrawiam, miłej niedzieli życzę.